Gmina Zamość już od dzieciństwa była moim domem i mam z nią związanych wiele cudownych wspomnień. Uwielbiam spędzać tu czas na łonie natury, odkrywać przepiękne bogactwo flory i fauny, wybierać się rowerem na Roztocze, które wciąż nie przestaje mnie zachwycać. Kocham jeździć konno, a nasze lokalne stadniny dają mi możliwość obcowania z tymi pięknymi zwierzętami. Moja córka także pokochała jeździectwo i uwielbia nasze wspólne wyprawy ułańskim szlakiem konnym. Od czasów mojej młodości nasza gmina bardzo się zmieniła. Bezpieczne, stale modernizowane drogi. Aż dwanaście nowoczesnych szkół i hale sportowe. Energooszczędne oświetlenie uliczne. Położono nacisk na zieloną energię. Powstało wiele nowych obiektów, które lubimy odwiedzać całą rodziną. A mój syn najchętniej każdą wolną chwilę spędzałby na nowym stadionie sportowym. Sama jestem członkinią Koła Gospodyń Wiejskich i cieszę się, że mieszkam w miejscu, w którym kultura i wartości przekazywane z pokolenia na pokolenie są wciąż żywe. Miałam już dość dużych miast i wiecznego zgiełku, dlatego wróciłam w moje rodzinne strony.
W tym miejscu czas biegnie wolniej. Tutaj ja i moja rodzina jesteśmy szczęśliwi. Blisko natury, blisko ludzi, blisko siebie. Gmina Zamość. Mój wymarzony dom.